Jeśli w nowym roku rozważasz któryś z tych zabiegów, to powinnaś to usłyszeć. Osocze bogatopłytkowe na skórę głowy przy niskich płytkach krwi, tak poniżej 250, nie ma sensu. A na pewno nie ma sensu dla osoby, która płaci za ten zabieg, czyli dla Ciebie. Nie będzie miało też sensu przy niedoborach żelaza i ferrytyny, a przy chorobach autoimmunologicznych może być wręcz szkodliwe. Keratynowe prostowanie włosów i nanoplastia to nie są zabiegi pielęgnujące włosy, a to, że do preparatów obok składników niszczących trwałe wiązania we włosie dodawane są składniki kondycjonujące czy pielęgnujące włosy, to nie znaczy wcale, że ten zabieg jest zdrowy. Porównałabym to do dodawania do farb do włosów składników pielęgnujących, natomiast to nie czyni farb do włosów zdrowymi dla włosów. Dodatkowo powinnaś wziąć pod uwagę to, że robiąc zabieg keratynowego prostowania czy nanoplastii, po jakimś czasie pojawi się odrost Twoich naturalnych włosów i ten odrost będzie się utrzymywał, dopóki nie odrosną Ci włosy, co przy długich włosach może zająć nawet kilka lat. Jeśli wiedząc to wszystko decydujesz się na keratynowe prostowanie, to oznacza, że podjęłaś świadomą decyzję. Kolejny to Split End Trimmer. Ten zabieg to tylko pozorne wygładzenie włosów i pozbycie się tych odstających włosków na długości. Niestety Split End Trimmer to rodzaj maszynki, czyli tak zwanego trymera, który podcinając końcówki szarpie włosy, przez co po 2-3 miesiącach Twoje włosy będą w gorszym stanie, bo będziesz miała jeszcze więcej tych odstających włosków na długości, a końcówki szybciej się rozdwoją. Daj znać, czy rozważałaś wykonanie któregoś z tych zabiegów, a może jest jeszcze jakiś inny, o którym chciałabyś posłuchać więcej.